Rekordy biją też ceny miedzi. 8 lipca 2025 roku cena miedzi na amerykańskiej giełdzie towarowej COMEX przebiła swoje historyczne maksimum, a jej cena w trakcie jednej tylko sesji giełdowej rosła nawet 15%. To była z kolei bezpośrednia gwałtowna reakcja rynku na ogłoszone przez Donalda Trumpa 50% cła na import miedzi do Stanów Zjednoczonych, którymi to prezydent znowu zaczął sobie grać w ciuciu babkę. Nowe cła na miedź miałyby niby wejść w życie dopiero 1 sierpnia, a jak to zwykle bywa z zapowiedziami Trumpa, w sumie nikt nie wie, jak się one skończą. Mimo wszystko rynek zareagował na tę zapowiedź niezwykle nerwowo, a ceny samego surowca wystrzeliły. Trump uzasadnił swoją decyzję tym, że rzekomo otrzymał mocną i niepokojącą analizę dotyczącą bezpieczeństwa narodowego, z której to jednoznacznie wynikać miało, że takie cła są absolutnie niezbędne, żeby skutecznie ochronić amerykańską krajową produkcję miedzi. Cło w wysokości 50% oznaczałoby, że wszyscy zagraniczni dostawcy, którzy chcą sprzedać swoją miedź na rynku amerykańskim, muszą od teraz doliczyć do tej ceny, do swojej ceny, dużo, dużo wyższy koszt. To z kolei niemal automatycznie winduje cenę lokalnego surowca w Stanach Zjednoczonych, czyli dokładnie tego, co dało się zobaczyć na wykresach 8 lipca. Tylko że ten gwałtowny wzrost ma charakter czysto lokalny. Bardzo wysoka cena miedzi w Nowym Jorku absolutnie nie oznacza automatycznie, że na innych globalnych rynkach, na przykład w Europie czy w Azji, ten surowiec też będzie drożeć w dokładnie takim samym tempie. Doskonale widać to też, kiedy porównamy sobie wykresy ceny miedzi notowanej w Stanach Zjednoczonych i tej notowanej na giełdzie w Londynie. Cena surowca na obu rynkach do tej pory, do 2025 roku, była ze sobą bardzo mocno skorelowana, ale od początku tego roku, kiedy pojawiały się rosnące obawy o wprowadzanie ceł w Stanach Zjednoczonych, to amerykańska miedź zaczęła się wyraźnie odklejać od cen surowca notowanego w Europie. No i w ubiegłym tygodniu ta rozbieżność wyłącznie się pogłębiła. Z tego też właśnie prostego powodu na przykład, to niby filmik o świecie, ale dodajmy elementy polskie, polski producent miedzi KGHM niespecjalnie chce rosnąć w odpowiedzi na zapowiedziane przez Trumpa amerykańskie cła. KGHM tylko w niewielkim stopniu notuje swoje wyroby na giełdzie w Stanach Zjednoczonych, a jego głównymi strategicznymi odbiorcami są klienci w Europie i w Azji. Więc nowe cła na amerykańskiej granicy nie mają istotnego wpływu w krótkim terminie na przychody polskiej spółki. Owszem, globalne ceny miedzi mogą z czasem w sposób pośredni się podnieść, jeśli napięcia handlowe w jakiś istotny sposób zakłócą cały globalny łańcuch dostaw tego surowca, ale to jest proces rozłożony w czasie, a na pewno nie natychmiastowy efekt. A po drugie, inwestorzy mogą patrzeć też na takie wydarzenia w krótkim terminie przez pryzmat ryzyka, nie tylko przez pryzmat chwilowych spekulacyjnych wzrostów cen surowców. Nowe Trumpowe cła mogą w dłuższym terminie poważnie zaburzyć cały globalny handel miedzią, o ile do nich dojdzie, ale wszyscy wiemy, że raczej nie dojdzie, i wywołać dodatkową niestabilność na rynkach, a to też dla takich spółek jak KGHM i nie tylko oznacza sporą rosnącą niepewność, co też może negatywnie na kurs akcji w krótkim terminie wpływać. Czy więc te cła jednoznacznie mają oznaczać, że KGHM raczej powinno się sprzedawać niż kupować? Też nie.